Cześć i czołem, tutaj Eaoden i to, to jest mój, to, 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 to jest mój odcinek trzeci z serii Minecraft Poradnik i znowu zacząłem tutaj troszeczkę budować, tak, troszeczkę tu upiększyłem mój piękny domek, szałas z drabinkami i wreszcie zajmiemy się budową o tego czegoś tam na górze. Tak więc sobie zejdę, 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 wciągnę z piecyka jakieś rzeczy, o pięknie, pięć żelaza, ha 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 ha. Ha ha ha. Jest tu coś? Nie, nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma nic. Nie ma nic, lagi, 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 lagi. Podczas nagrywania Frapsem zawsze mam lagi. Zawsze oczywiście lagi to... A nie, zostawię sobie. Lagi to jest codzienność na Frapsie krótka, naprawdę. Może dlatego, że mam maksymalne F P S. Włączę sobie anaglyfowanie trzy D, ha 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 ha. Jestem trolluchem, bo mam w trzy D, o, lagi są na trzy D. Jak zwykle. Hops, wyłącza. No i dzisiaj pójdziemy budować tamto coś, więc nie wiem, co właśnie mam zamiar zrobić. Zapomniałem pójść do skrzynki po drewno. Patyki, patyki, hops, do ekwipunku. Zrobimy e, z tych pięciu, z tego pięciu, no, z, no, no z, ze sztabek żelaz zrobimy. Nie, kilof już mam. Zrobimy sobie łopatę żelazną i żelazną siekierkę. Hops. Stanie nam jeden żelaza. I weźmiemy, z czego zbudujemy nasz... Nie chcę wchodzić po drabince. Z czego zbudujemy nasz domek? Tak, zapełniłem już tutaj całą skrzynię. Tutaj szmam piękne żelazne i kamienne narzędzia. Chciałem powiedzieć naczynia. No, byłem, tak, byłem pomiędzy odcinkami w dżungli. Odkryłem, że tam niedaleko jest dżungla, bo kiedy nie nagrywam Frapsem, to oczywiście renderowanie mam wzięte na największe, dalekie, tak. No i znalazłem dżunglę. I dżungla była fajna, mam dużo dżunglowego, dżunglowego drewna, więc teraz sobie wezmę dwa staki, stak tego normalnego, może dziesięć drabinek, przede wszystkim trzydzieści dwie szyby, a słuchawki mi spadają z uszu, ha ha ha. No i jedenaście szkła. Co byśmy tu jeszcze wzięli? No chyba to tyle. No to zabieramy się za budowanie domku. Słyszę pająki, więc przydałoby się też wziąć mieczyk. Tu jest mieczyk. O, powoli Minecraft Poradnik zaczyna się przeradzać w normalny survival, bo, bo tutaj już właściwie tak to jest za dużo... No, wchodź po drabince, troluchu. Za dużo rzeczy nie pokazuję tutaj teraz. The fuck?
Mam pytanko, czemu tu się nie chce rozwalić? A, bo to było drewno. Ło kurde! A! Chodź tu. Jest, dostałem expa. Zginąłem. Tak, zginąłem w jaskini, bo lawa, miałem tam lawę i... Uff, zacząłem tam troszeczkę kopać jeszcze jaskinię. A, no może to pokażę, tak, tak, to będzie rozsądne, gdy to pokażę. Tylko nie spadnij, błagam, błagam, Stevie, nie spadaj. Ło, lag. Pokażę, co zrobiłem. Tutaj jest ta jaskinia, w której byłem, tam było złotko, lazuryt, tu gdzieś był już, tak, tu był lazuryt. I hops, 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 F P S-y mi spadają. Tu czasem są szkielety. Tak, to wszystko ja wykopałem, bo widać, że jest tak równo, a tutaj słyszałem, gdzieś tam jeszcze jestem, jeszcze jest, o tak. I tutaj słyszałem lawę, to ją słychać cały czas, więc zacząłem tu kopać i nie miałem pomysłu, gdzie zacząć, czy gdzie, gdzie jeszcze kopać, o, auć. Więc poszedłem tutaj, tutaj i odkryłem jaskinia. O, nie ma tu przejścia. O, uwaga, zgadnijcie, co to jest. Jak nie wiecie, to wam powiem, że to jest obsydian, a to jest lawa. Obsydian powstaje, gdy wyleje się wodę na lawę. A tu gdzieś była woda. O tak, tu była woda, ja to wziąłem kamieniem, albo nie, gdzieś tam indziej. I tutaj właśnie zginąłem, bo ja tam sobie stałem, stałem, kopałem, no i... No i właśnie, tak, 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 tak było, tak było. Węgiel tam sobie wykopałem pięknie, musiałem to stracić. No i tak jest. No i stąd przyszedłem, to dzisiaj tylko to, to chciałem pokazać. Hopsa, hopsa. Słyszę zombiego, ja się boję, mamo, chodź do mnie. Gdy naciśniemy dwa razy W, tak szybko dwa razy W, to wtedy biegniemy na sprincie, a wtedy szybciej te nasze mięska ubywają, te takie, co są tutaj obok serduszek. Minecraftowych serduszek. Minecraftowe serca są fajne. Lubię je. Hmm, tak tutaj opowiadam, że zaraz niczego nie zrobię. O, jakaś mroczna muzyka. Oh my god. To chyba źle. No dobra, okej. No to zaczniemy już tutaj. Ja przecież mam. Hops, wygładzimy tutaj teren. Do tego poziomu.
O tak, tutaj pięknie, piękne przejście, wejście sobie zrobiłem. Jeszcze... Ach! Houston. To jest Enderman. On właśnie się drze na mnie. Straszne, się boję Endermanów. Się boję Endermanów, bo Endermani są straszni. Chyba jak się wydarł, to już nie będzie mnie gonił, ale nie wiem. Ja go przypadkowo łopatką uderzyłem, jak... O kurde. <laughs> Enderman popsuje mi odcinek, czemu? No dobra, dobra, nie boimy się. Jak nas zabije, to... To wejdziemy tam z powrotem i... Damy mu wycisk. Gdzie jesteś, trolchu? Gopko ty. Walony frajerza. Tutaj położę drewno. Drewno chyba dżunglowe. Tutaj będę kładł. Hops, hops. Hops. No, taki poziom będzie tego drewna. Przecież ja wytrzymuję z takimi lagami. Kwiatki trzeba zniszczyć, bo nie postawimy na kwiatkach nic. Dlatego kwiatki są wredne. No tutaj mi drabinka zaraz odpadnie, ale mam. O, bo jak to rozwalę, to drabinka mi spadnie. Ale mam tutaj drabinki w zapasie. Hops, postawimy już i nic się nie stało. Ach, musiałem, musiałem, musiałem to rozwalić. Nie, nie to drewno. Naprawdę. Hops, hops. Aha, nie wygłodziłem terenu, bo mnie Enderman przestraszył. Enderman udręka Minecrafta. Chyba będę nagrywał Slendermana. Bo kocham się bać. Banie się jest takie fajne. Strach jest super. No, jakie to będzie miało wymiary? Oha, no to tutaj też właściwie mogę zrobić tak. No i to będzie miało tyle, takie wymiary to będzie miało. Szał, to nie jest szałas z drabinkami, bo już ktoś mi chyba napisał, tak, tak to było do, do Minecrafta poradnika, czy do jednej z moich dwóch serii, nawet nie wiem, jak mogłem pomylić Minecrafta z Cywilizacją pięć, bo też nagrywam. A za dużo, za dużo, za dużo, za dużo, no to dotąd będzie. Tamto się zalepi dirtem. Hops, hops. No i mi ktoś napisał, że robię szałas z drabinkami. O, tutaj niepotrzebnie zrobiłem. Ale to nie jest szałas z drabinkami, to jest piękny dom. Po prostu ja sobie pomogłem drabinką, bo nie chciałem robić schodów.
I to nie jest szałas, to jest dom. Naprawdę. O, zaraz będzie się ściemniało w Minecrafcie, bo tak naprawdę już jest ciemno. No i tutaj jeszcze troszeczkę i to będzie taki moje, takie moje przytulne piętreko. A, znowu za dużo. dziesięć. O, błagam, wystarczy. Aż cztery, spoko. No i co ja bym tutaj... Tak, Tutaj... Tutaj może być tak? Chyba. Nie, nie może być tak. Musi być tak. Tu by się przydały schodki, ale nie będę ich jeszcze robił. I teraz bierzemy w dłoń chyba to drewno. Tak, możemy zrobić z tego drewna. Hops, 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 hops. Już noc się robi, to wejdę sobie z powrotem i trochę pokopię. A no właśnie, miałem sprawdzić... Miałem sprawdzić jedną rzecz na minimapce. Zauważyłem tam ten czerwony punkt już chyba w ogóle w pierwszym odcinku, nie, w drugim to było. To jest tutaj. O, słyszę zombiaka, no to problem. Tak, tutaj jest coś takiego fajnego i tam chyba płynie lawa, prawdaż? Nie, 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 to nie jest tu. Skacz, skacz, głupku, skacz. O, no, no tu jest dżunglowe drzewo takie ogromne, nie, no to nie wiem, tam pewnie jest lawa czy coś. Biegniemy do domku, albo sobie poekspimy troszeczkę, zabijemy potworków. Albo nie. Tak, trzeba tam zalepić tym drewienkiem. O, tutaj. Pięknie zalepimy. Hops. Aha, spoko. Póki jeszcze jest dzień, to wrócę sobie spokojnie do domku. Znaczy, nie, nie póki jest dzień, póki nie ma potworków, o to chciałem powiedzieć. O, tutaj pięknie. Tak trzeba zrobić. Hops, hops. Hops, hops, tutaj zrobię doniczki, kiedy znajdę glinę. Glinę znajdujemy <clears throat> w wodzie podczas pływania i tak dalej. Czy gdy, czy gdy chcemy złowić rybki, to jest w wodzie. Coś ja tu mogę włożyć? A, do skrzyni. No tutaj, to drewno. Hops. Drabinki też już włożymy. O, kwiatuszki. No i tak, jak znajdujemy tą glinę, to możemy z niej zrobić cegły. A z cegieł możemy albo lepić w blok cegieł, w bloczek cegieł, albo możemy z nich zrobić, wezmę trochę patyków, albo możemy z nich zrobić z cegieł, nie z bloków, doniczki. Do doniczki, do doniczek możemy wkładać różne kwiatki.
Zrób mi kilof i idziemy kopać. Zrób mi kilof. Może nie. Ha, ha, ha. O, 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 mamy, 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 mamy cztery nici chyba. Nie mam przewidzeń, tak? No to zaraz pokażę. Czy one są dwie? Tak, to są dwie nici. Czy jednak miałem przewidzenia? Ale tam mam jeszcze trzy, więc pokażę, jak zrobić wełnę, nie, nie zabijając owiec. Potrzebujemy czterech nici, mamy pięć. I układamy tak nici. I powstaje nam wełna. Tada! A w taki sposób robimy łóżko, żeby się przespać. Tutaj położymy trzy drewna, tak też robimy płyty. A tutaj kładziemy trzy wełny białe. Nie wiem, czy z kolorowymi to też działa. Nie mam bladego pojęcia. Być może tak, ale nie jestem pewien. Wełna, chodź tu. Ha, ha, ha. Ho, ho, ho. No i idziemy kopać. Odcinek typowy. Kopiemy. Minecraft to przecież moje kopanie. Chyba mi się nie wydaje. Wydawało mi się, że tam jest żelazo. <laughs> Chyba mi się nie wydaje. Wydawało mi się. No i idziemy kopać. Lag, lag, lag. Aha. Nie, to było tutaj. Dobrze. Och, jest noc. Tu mogą się spełnić potworki. No, jest dobrze, jest dobrze, nie ma potworków. Ach. Takie kombo było muzyki. T, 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 t. Takie cichutkie, króciutkie. A, i wiem, co zrobimy, tak. Tutaj drewnem to zrobić? Nie, mam dirta, mam dirta. Tutaj jest coś takiego fajnego. Zaraz zobaczycie. Tam jest woda, którą szczelnie, szczelnie zamurowałem. O, o, słyszycie ten pisk? To nie toperz, on tu będzie sobie chyba latał? Nie, nie będzie. O, tak lata tam sobie nietoperz. One, one nie biją. Ale widzę tam jaskinię. I moim zadaniem teraz będzie dostanie się tam. I nie będzie to... Z... O, nie mam pochodni. Geniusz. Geniusz ze mnie. Po prostu... Och, jeszcze większy geniusz. No, jeszcze większy geniusz. Nie umiem tego postawić na niższą. Naprawdę. No skacz tam, trolluchu. Nie, bez tego, proszę. Zrobię takie chińskie schodki.
Później się tam nie dostanę, ale okej. No i co, ja będę kończył. To nie był właściwie Minecraft poradnik. Ta seria po prostu się tak nazywa, bo... A, i obsydian możemy kopać tylko diaksowym kilofem, zapomniałem powiedzieć. O, tak sobie pięknie zamuruję. Tam jest lawa. Zamurowałem to dirtem. Takie piękne bulgoczenie. No ale nadal będzie się ta seria nazywała Minecraft Poradnik, bo przez pierwsze dwa odcinki pokazywałem, co robić. Chyba. Chyba, chyba. Wow, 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 wow. Nie lubię lagów. No niewielką sobie wezmę, no nie. Wtedy nie będzie lagować. No przepraszam was, że będzie taki... Taki zryty obraz, ale... Głupio. Głupio jest, że mi laguje Minecraft. No ja zaraz nacisnę F pięć. Steve, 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 Steve. Niedługo przestanę być Steve'em, będę takim czarnym panem, ale nie będę murzynem, tylko będę takim prawdziwym czarnym panem, Lord Vaderem. No i dzisiaj nie wiecie, co robię. Nie, lepiej, lepiej nie powiem, co robię. No i Steve żegna się z wami. Zapewne dodam takie piękne, strollowane intro, bo nie chce mi się go robić. Już wiem w czym, ale nie chce mi się po prostu go robić. Więc nara, widzowie. Subnijcie. A, moja pochodnia. Subnijcie mnie. Cześć. Cześć i czołem. Siemanko.